Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w Judytowie, w azylu dla szczeniąt Fundacji Judyta. Chodźcie ze mną. Ty też idziesz z nami? No chodźcie, chodźcie.
Zapraszam Was do niezwykłego miejsca, gdzie dzieją się cuda. Zacznijmy, kochani, od psiaków niepełnosprawnych, nazywanych przez Fundację Judyta sprytkami.
No dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry panu. O Jezu.
Psiaki pomimo swej niepełnosprawności są przewspaniałymi zwierzętami. Poruszają się na specjalistycznych rydwanach. Powiem Wam, że tymi furami nie pogardziłby pewnie nawet Budda. Wszystkie sprytki są niesamowite, natomiast ta sunia po prostu skradła całkowicie moje serce. Te oczy, ta mordka, te wyciągane łapki jest po prostu niesamowita. I właśnie to na nią zwracam Wam w szczególności uwagę w tym filmie, jeśli chodzi o sprytki. Nie było, zobaczcie, jak ona potrafi zaiwaniać.